My wczoraj z Tedkiem właśnie zerwaliśmy. Słuchajcie, o czym dzisiaj będzie? Trochę nawiązanie do tego posta, który wrzucałam dzisiaj w nocy, ponieważ wczoraj rozmawiałam, miałam ciekawe spotkanie właśnie z właścicielką O'Brien w Radzyminie i rozmawiałyśmy trochę tak po kobiecemu o tym, że czasami mamy fajne pomysły, albo na przykład właśnie czujemy, że gdzieś tam się dusimy w pracy, w relacji czy w czymś innym, ale boimy się podjąć działanie. I czemu się boimy? Głównie chodzi o to, że boimy się zazwyczaj właśnie oceny innych ludzi, bo co ludzie powiedzą, że będą komentować. No i słuchajcie, no to ja zawsze mówię, idź swoją drogą, a ludzie niech mówią co chcą, bo zawsze będą mówić, zawsze będą gadać i to nie jest tak, że ja jestem odporna na krytykę, czy jako właśnie prowadząc ten podcast, czy będąc prezesem klubu biznesu, nieraz spotkałam się z tym, że nie wszystkim się podobają moje działania, to, co robię, to, co mówię. No i czasami też mi jest przykro, wiadomo, natomiast ja zawsze mówię właśnie, że każde działanie jest lepsze od jego braku. No i wczoraj właśnie zrodził się z naszej rozmowy z Marzeną pomysł, żeby właśnie stworzyć taką przestrzeń w Radzyminie, takie cykliczne spotkania dla kobiet, gdzie będzie mogły się spotkać, nie wiem, zaprosić ciekawych jakichś prelegentów, czy po prostu wyjść z domu, pogadać, nawiązać nowe relacje, może biznesowe, może jakieś inne, towarzyskie, no i żeby zaktywizować kobiety, tak? Czy jest nasz lęk? No pewnie, że jest, bo wiadomo, a zawsze się człowiek boi, co ludzie powiedzą, a może nikt nie przyjdzie, a może nikt nie będzie chciał z nami gadać. Natomiast, no co, no nie byłabym chyba prawdziwa w tym wszystkim, gdybym się tym lękiem kierowała. No i stwierdziłyśmy, że trzeba działać, więc kochane, kochani, jeśli coś Wam w duszy gra, chcecie czegoś spróbować, zrobić, to nie patrzcie na to, co ktoś powie, czy się uda, czy się nie uda, tylko po prostu działajcie. No i tyle chciałam Wam dzisiaj powiedzieć i życzyć cudownego końca weekendu. Bye!